No to ciasto na... Będę robił hamburgery dzisiaj. Ciasto jak normalnie, jak na chleb. Początkowy proces robienia jest jak na chleb. Tu mam rozczynkę, która stała 3 godziny. Hamburgery zrobię z mąki tylko pszennej, bez użycia żytniej. Sól 45 gram, 25 gram drożdży, pół litra wody. I zaczynamy dzieło. Pierwszy kilogram mąki. Teraz ciasto mam zamieszane. Teraz muszę je dobrze wyrobić. Muszę spędzić przy tym jeszcze jakieś może 10-15 minut. I jak ciasto odpocznie, dopiero zacznę robić hamburgery, ale to dopiero pokażę, co trzeba do hamburgerów dodać jeszcze, żeby one wyglądały jak hamburgery i smakowały jak hamburgery. Teraz to, co potrzebuję, żeby zrobić hamburgery, to ciasto mi odpoczęło. Mam tutaj ciasto. Troszkę margaryny muszę rozpuścić, rozgrzać w mikrofalówce. Mam rozpuszczoną margarynę. Wlewam margarynę do ciasta. Na tą ilość ciasta to łyżka cukru wystarczy. I będę musiał to dobrze wymieszać, żeby się całkowicie cukier rozpuścił. Dobrze podskrobać, żeby nic nie było, żeby wszystko zostało w cieście.
Teraz zobaczcie, jakie fajne, mięciutkie ciasto się zrobiło. Zaraz będę rozważał. Po 100 gram. To z tego ciasta, co zamieszałem dzisiaj, to mam 3 chleby po 650 gram i 2, 4, 6, 8 hamburgerów. Oto mam 8 hamburgerów. Teraz muszę podsypać to mąką, żeby podrosły. Później jeszcze je rozwałkuję. To będzie troszkę dłuższy proces niż normalnie się robi, ale warto. Teraz to zostawiam, niech to podrośnie. Później rozwałkuję, obtoczę w mące, położę na blaszki, spryskam wodą, sezamem. No więc hamburgerki, część druga, część dalsza. Ładnie mi podrosły. Dwa. Albo będę piekł po 4 i czekał na następną blaszkę, aż mi się zwolni. Teraz bardzo długo będą rosły, aż będą pulchniutkie, dopiero wtedy włożę do pieca. Spryskam wodą i posypię już sezamkiem. O. I tak teraz mogą spokojnie rosnąć. Jak widać, hamburgerki mi rosły półtorej godziny na blaszce. I teraz wsadzę do pieca po jednej blaszce. Będę piekł 20 minut na 220. Proszę bardzo, pierwsze bułeczki już upieczone, hamburgerki. I oto proszę bardzo, całe wszystkie 8 hamburgerów, które upiekłem. Piękne.